No witam. No, złożyłem prostownik z, ze starym właśnie sterowaniem. Znalazłem diaka jakiegoś. No tutaj chyba ktoś jeszcze coś innego pokombinował, może z potencjometrem, że nie działa tak jak powinien. No ale nie grzeje się, transformator steruje. I tak, pytanie było, dlaczego pięcioamperowy? No bo nie doszły mi jeszcze części. No a teraz założyłem dwudziestoamperowy. I tak, jak to wygląda z drugiej strony? No tutaj nie mogę go za bardzo wrócić. No ale tutaj właśnie z tyłu jest widoczny ten filtr, o, o który pytacie. No on się składa właśnie z kondensatora i z dławika. Jak to zrobić, jak podłączyć, no to właśnie było już wyjaśnione przez Piotra w moim temacie o Alpinie. No i mamy tak, mostek, to są diody sześcioamperowe, czyli tutaj mamy dwanaście, tu mamy dwanaście amperów. No i w sumie jest wystarczająco, żeby osiągnął te parametry właśnie piętnaście amperów. No i pojawiły się wątpliwości, czy na pewno on chociaż dziesięć wyciągnie, prawda? No też byłem ciekawy tego. No i pod spodem, pod stołem mam dwa akumulatory stare, zużyte. Jeden to jest sześćdziesiąt pięć amperogodzin, drugi czterdzieści cztery. No i mamy jakieś sto dziesięć amperogodzin teoretycznie, bo w praktyce tego nie ma oczywiście. No i są rozładowywane żarówką. W tej chwili pod spodem też świeci żarówka, pobiera dziewięć amperów. Jest podłączony. No to damy tutaj na do końca. No i przysunę, żeby to było w miarę widoczne, ile, ile on da amperów. No i mamy piętnaście amperów. I napięcie dwanaście, dwanaście, osiem. Czyli, czyli to się zgadza. Gdy akumulatory były bardziej rozładowane, pokazywał nawet szesnaście amperów. No i tutaj mu to spada. Czyli, czyli da się, tak? A to, że prostownik nie zawsze, prawda, te piętnaście czy dziesięć amperów pokazuje, no to już jest kwestia stanu akumulatora, prawda? Co tam się w nim dzieje. No i mamy trzynaście osiem. No to jest jeszcze tam kwestia kalibracji. Czyli wszystko, wszystko się zgadza. To, co jest napisane. Ja go zostawię jeszcze na, na, na chwilę właśnie na tym parametrze. No oczywiście można, można to zmniejszyć, tak? No bo tutaj niby powin, powinien ładować ze, z jedenastu amperów, tak? Także ta regulacja też działa, ale nie, nie do końca tak jak powinna. Nie ma pełnego zakresu e, regulacji, taki jak jest opisany na <clears throat> etykiecie. No to chyba kwestia, czy, czy, czy da radę dziesięć amperów wyciągnąć, chyba jest już wyjaśniona.